Witam Was w czwartej części filmu Ćwiczenia na schodach. Film ponownie realizujemy na terenie publicznego gimnazjum nr 46 w Łodzi imieniem rotmistrza Witolda Pileckiego. Dzisiaj chciałbym Wam zaproponować ćwiczenia wzmacniające mięśnie ramion, mięśnie grzbietu, mięśnie brzucha, mięśnie barków, klatki piersiowej z wykorzystaniem schodów. Zacznę od pierwszego ćwiczenia, jakim jest wejście w podporze zwieszonym przodem. Stawiamy stabilnie ręce na podłożu, nogi opieramy o schody i wchodzimy. Kładąc ręce na schody, stawiajmy też pewnie całymi dłońmi, żeby nie doszło do umsknięcia i wypadku. Następne ćwiczenie będzie wejście po schodach w podporze leżąc tyłem łukiem. Czyli w ten sposób przyjmujemy pozycję i wchodzimy po schodach. Staramy się tak samo ręce kłaść pewnie na schody. Nie spieszymy się z wykonaniem ćwiczenia, żeby nie doszło do wypadku. Inne ćwiczenie, wejście w podporze leżąc tyłem łukiem, ale wchodzimy bokiem po schodach. Zaczynamy swoją lewą stroną. Tak samo pewnie kładziemy ręce i spokojnie przemieszczamy się. Jeżeli zrobiliśmy lewą stroną, to pamiętajmy o tym, żeby tak samo robić na drugą stronę, żeby obciążać równomiernie wszystkie mięśnie naszego ciała. Następne ćwiczenie jest to dosyć trudne ćwiczenie, ponieważ uruchamia naprawdę mięśnie prostowniki ramion, mięśnie brzucha, mięśnie grzbietu. Chodzi o to, żebyśmy weszli w podporze tyłem, leżąc łukiem. I uwaga, też musimy o tym pamiętać w tym szczególnie ćwiczeniu, żeby stabilnie stawiać ręce na schody. Dobrze by było, gdyby podczas tego ćwiczenia nie dotykać przy wchodzeniu tyłkiem schodów.
Nie jest to łatwe ćwiczenie i jak spróbujecie, to sami zrozumiecie. Innym ćwiczeniem, które możemy wykonywać w podporze postawnym, przodem, opierając ręce o schody, nogi stabilnie o podłoże i możemy uginać ręce, wykonując popularnie zwane pompki. Żeby utrudnić sobie, mogę ręce postawić dalej na schodach i wtedy wykonuję większy stopień, pod kątem większym ugięcie i bardziej to też wzmacnia mięśnie klatki piersiowej. Oczywiście ramion tak samo. Możemy przechodzić do różnych pozycji. Ugięcie, następnie przejście do podporu postawnego przodem i z powrotem. Hop. Do podporu postawnego łukiem przodem i znowu ugięcie, przejście. To samo możemy utrudnić. Ugięcie, przejście do podporu postawnego łukiem przodem. I w ten sposób możemy wykonywać dowolną ilość powtórzeń. Innym ćwiczeniem, do którego wykonania poproszę tutaj pana Michała Pawlaka, będziemy wykonywali tak zwaną popularnie taczkę, czyli wejście po schodach w podporze zwieszonym. Poproszę tutaj pana o chwyt i wchodzimy po schodach. Żeby utrudnić sobie to ćwiczenie i uaktywnić bardziej mięśnie obręczy barkowej, mięśnie ramion, trzeba oczywiście te nogi postawić wyżej, praktycznie do stania na rękach. Tutaj tak samo proszę pana o pomoc. Najlepiej wykonywać to ćwiczenie w dwójkę i wchodzimy. Bardzo dziękuję panu. Zachęcam Państwa do podejmowania wysiłku i ćwiczeń na schodach i dziękuję serdecznie za uwagę.